Jesteśmy pod Wielką Krokwią. Adam Małysz.
Cześć, Adam.
Czy ktoś ma lęk wysokości?
Chyba nie mam.
Nie mam.
Nie mam. Nie mam.
Stoję pod tym, to sobie zastanawiam się, jak to jest w ogóle możliwe, że oni tak se skaczą, nie?
Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich!
O, huśta się tak, no nie jest to takie proste, powiem wam. Do kamery. Zabawne jest to, że się trzymam tego mocno, a to nic nie daje oczywiście. Za bardzo się boję. Wdech i wydech, ja p***le. Po prostu sobie jedziemy, a moje ciśnienie skacze jak balonek.
Siema.
Siema kuźwa.
<laughs>
Ja nie jestem w stanie tutaj nagrać nic.
Ale weź tam pomachaj.
Właśnie, puśćcie. A dwoma rękami? Wow!
Tak sobie myślę, z powrotem chyba zejdę, bo... Bo tą drogę już znam, wiecie, o co chodzi, nie? No nie wiem, no wygląda na to, że no jestem pusią. No mam lęk wysokości. Nie czuję się zapewnie, jak jadę tą kolejką, no. I co zrobię? No nic nie zrobię, tak?
Nagrałeś coś?
Nagrałem tyle, że się boję. <laughs> Dobra, jesteśmy.